Na Dniach Ziemi w Nadleśnictwie Łochów.
Czym są obchody Dnia Ziemi? Nie, nie będę historycznie przypominał, ale cała in, in, inicjatywa się rozpoczęła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Jak zwykle Ameryk-, Amerykanie narozrabiają i potem świat musi dalej to kontynuować. Pierwsze obchody Dnia Ziemi zostały zorganizowane trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Ideą było tego, żeby uświadomić ludzkości, jak delikatny jest ekosystem naszej, naszej planety, na której mieszkamy. Dlatego organizujemy Nadleśnictwo Łochów w współudziale gminy Łochów i miasta w osobach tutaj Artura Lisa i jego instytucji, to którą kieruje, oraz Nadbużański Park to Krajobrazowy. Organizujemy te święta, wpisując się w międzynarodowe obchody Dnia Ziemi. Chcielibyśmy, żeby Państwo też uświadomili sobie, jak ta nasz tutaj ekosystem, nasz powiat, nasza gmina, lasy Nadleśnictwa Łochów, czym są zagrożone. A dlatego ro-, robimy taką imprezę jak ś-, y, sadzonka za elektrośmiecia. Zauważyliśmy, że dużo rzeczy jest wyrzucanych do lasu i chcemy przez tą inicjatywę, żeby te śmieci wracały do nas, my je zagospodarujemy i, i żeby były to właściwie wykorzystane. Dzisiaj też to byśmy chcieli tutaj szczególnie ukierunkować te nasze uroczystości do młodych osób, bo one są przyszłością. Ed-, edukacja to jest świadomość. Oni będą prowadzić nasz kraj, naszą gminę, powiat, być może w ten lepszy świat, bardziej czysty, bardziej ekologiczny, bo przesłaniem tych imprez jest właśnie życie zgodnie z ekologią. A dlatego tutaj, a dzisiaj zobaczycie tutaj stoiska naszego nadleśnictwa, które to promują i pokazują, y, naszą tutaj oj-, y, naszej małej ojczyzny przyrodę. Zobaczycie, jak wygląda a praca leśnika. Takim a, programem, a gwoździem programu będzie pokaz ptaków sokolniczych. Już te ptaki to możecie oglądać. Jak to jest czysta ekologia. Dalej będą stoiska z, z żywnością ekologiczną dla młodszych i starszych. O starszych to myślę, bo tam a widzę nalewki są, ale a młodzież może tutaj kupować ciasteczka też i watę cukrową, no chyba ekologiczną.
Ciąg dalszy imprezy to poprowadzi to taki fajny zwierzak. To jest taki nasz zaprzyjaźniony zajączek, to który zna szczegóły, tajemniczy Państwa tutaj we wszystkie arkana tego, co będzie tutaj się, się działo. Zajączku, oddaję Ci głos.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Jeszcze raz, jeszcze raz witam Państwa.
No jeszcze
Drodzy Państwo, dzięki uprzejmości tutaj pana nadleśniczego udało się nam wspólnie zrobić te Dni Ziemi. To będzie pierwszy taki cykl działań proekologicznych, które razem będziemy w, naszy, w naszej gminie robić. W kilku wioskach i też w Łochowie, na które w cyklu wakacyjnym i gdzieś maj, czerwiec uruchomimy cykl działań takich imprez w małych miejscowościach i wszystko jakby proekologia, jakby to, to co powiedział pan nadleśniczy, w kierunku lepszego, czyściejszego świata. Zapraszam, jakby tutaj będziecie Państwo, widzicie dużo stoisk dla dzieci skierowanych, też program artystyczny, miłej zabawy i oddaję naszemu zajączkowi głos.
Dziękuję serdecznie. <laughs> Dziękuję. Kochani, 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 dziękuję przede wszystkim panu nadleśniczemu, panu dyrektorowi, a ja jestem zając Szarak. Możecie mi po prostu mówić lupus, dobra? Jak pan nadleśniczy już tutaj
Można sobie wziąć na pamiątkę.